Mamy tutaj uratowane konie, barany, pieski, koty, kozy. Dużo jest tych naszych zwierząt tutaj. O, właśnie tutaj jest Ruda, właśnie jest Luna, reszta jest tam z tyłu. Ja ratuję zwierzęta, bo ja kocham zwierzęta. Zwierzęta są słabsze. Człowiek się żywi zwierzętami, na przykład konie. To przysmak przede wszystkim we Włoszech. Tak jak u nas świnia, kurczak, to koń jest we Włoszech przysmakiem. W polskich rzeźniach one są zabijane. Z tego co ja wiem, to ogiery są zabijane w polskich rzeźniach, a większość klaczy jedzie do Włoch, tyle tysięcy, no kilometrów tyle. Jadą i się męczą w tych transportach i są we Włoszech zabijane. A to tylko z tego względu, że klacze są spokojniejsze, a ogiery są nerwowe, kopią i oni zabijają je tutaj w polskich rzeźniach, na przykład Rawicz, Kozie Głowy tu blisko. W ogóle jest dużo rzeźni w Polsce. Przeważnie od handlarzy ratujemy, bo te handlarze sprzedają, wywożą takie konie do rzeźni prosto. A my od handlarzy nie uratujemy wszystkich, wiadomo, że nie. Jest dużo fundacji ratuje konie. Wszystkich się nie uratuje, to są poszczególne sztuki tylko, ale my się cieszymy z każdej jednej sztuki uratowanego zwierzęcia. Domem adopcyjnym można zostać u nas, podpisując umowę adopcji tych koni. Wiadomo, że ludzie muszą wyżywić te konie na własny koszt. My jedynie jak koń zachoruje czy coś, to musimy wtedy w tym momencie pomóc, bo to są koszta leczenia, weterynarze są drogie. My zakładamy zbiórkę wtedy, prosimy ludzi o pomoc dla tych zwierząt. Taki konik trafia do adopcji, gdzie my też dostajemy zdjęcia co chwilę tych koni, dostajemy, no domy adopcyjne się same chwalą, jak te konie funkcjonują, jak na przykład z chudego konia po jakimś czasie te konie dochodzą do siebie i domy adopcyjne się chwalą. My się radujemy, my się cieszymy z tego właśnie powodu. Mamy zbiórki na Ratujemy Zwierzaki portalu. Na pomagam.pl też zbieramy na utrzymanie też tych zwierząt, gdzie bardzo słabo idzie w ogóle, ciężko nam jest.